Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Momokicraft i znajdujemy się na moim świecie, moim starym świecie, do którego powróciłem. Dlaczego? Pewnie nie poznajecie tego świata, ponieważ seria, która się z tym nagrała, w ogóle nie została udostępniona na YouTube. Dlaczego? Ponieważ wystąpiły jakieś problemy z komputerem i wszystko przepadło. A szkoda. Fajnie coś tu było, naprawdę, dlatego chciałem powrócić, więc może przy okazji wam pokażę. Z jednej strony to nie ma nic do pokazywania. O, ktoś dołączył, nie wiem kto. Bonusik tylko dlatego, że jak widzicie, gracze dołączają. Jak to możliwe przez aplikację Multiplayer PE. I dobra. I to jest tylko to. Ten mój mały świat. Tak naprawdę, jak sami widzicie, nie ma tutaj szaleńczo dużo surowców, ale przynajmniej mam zagwarantowane bezpieczeństwo z tym mieczykiem. To jest moja mała hodowla drzewek. Mała bardzo, ale fajna. A w tamtym kierunku jest chyba spawn. O, widzicie? Trzy osoby biegają. I chyba nas zauważy, a my tego nie chcemy, żeby tu przychodzili. O lol, dalej, gin. Tam wszyscy są. Uciekamy, uciekamy, <laughs> trzeba zachować skrzynie wszystkie. Ale chyba nic nie mamy w skrzyniach. I dobrze. Aha, wy tam sobie gincie. Dokładnie. I co zrobimy w tym odcinku? Oprowadzę was, a już <laughs> właściwie to się stało. Pójdziemy do kopalni, a jednak przyszli. Czasami zdarzają się tacy ludzie normalnie, że oni po prostu bez powodu chcą ciebie zabijać dla zabawy. I to jest trochę głupie. Co oni robią? No teraz mnie nie zabiją, bo widzą, że jestem nadziany. <laughs> No ale już się biją. Najgorsze jest tutaj, że tu jest voice chat i nagle ktoś potrafi cię tutaj włączyć do voice chat i sobie rozmawiasz z nim. <laughs> Serio. Haha, nie ma niczego. Nie ma dla was, nie ma. A jeśli zniszczyć mi ten dom, to ja was zniszczę. Słuchajcie, w tym odcinku myślę, że pokażę wam w ogóle ten świat, bo przy okazji jako sam seed jest to bardzo fajny seed. W opisie będzie. Dlaczego? Ponieważ jak widzicie, są piękne góry. Jest to bardzo, bardzo urozmaicony świat. O, tam właśnie schody będę chciał potem zrobić. Ulala, no proszę. Gdzie jest mój diaksowy? O.
Okej, trochę węgla nam się zawsze przyda. Nie wiem, węgiel jest taki uniwersalny. Nic się z niego nie robi, tylko pochodnie. A <laughs> i tak to jest mega potrzebne. No jak to tak? Będzie trzeba zapolować na mięso. Bo my chyba nie mamy jedzenia. A nie mamy. Dobra. <laughs> Disconnect. Okej. Właśnie, tu są też ludzie bardzo wymagający. Oni ci potrafią wejść, zobaczyć, że nie ma niczego zbudowanego, to od razu wychodzą. Dlatego myślę, że ta aplikacja jest bardzo przydatna dla tych, co po prostu chcą sobie razem pograć ze znajomymi. O. A. Gdzie w ogóle idę? Na poszukiwanie mięsa. Tam jest mięso. To idziemy. To nie jest mięso. Z daleka to jak świnia wyglądała. Ojeju. Głupia owca. Ale moim zdaniem trochę dziwne, bo owca też ma mięso. Powinna być tak nowy przedmiot baranina. Tu ktoś wykopał coś. Wow, dużo. Nie, <laughs> nie chcę na voice chat, sorry. Serio, baranina powinna być. Już myślałem, że niszczą, bo to są dziury, a zapomniałem, że to moje takie okna. Uff. Wiedziałem, że mam też jeszcze żelazny mieczyk. Yeah. Jak widzicie, strasznie dużo tu po prostu jest ludzi, ale jest jeden minus. Tylko 3 osoby mogą dołączyć, bo to jest serwer, te serwery są tylko dla 4 graczy. No ale zawsze coś. Jak widzicie, pięknie śmigają, wszystko jest. Dobra, trochę drewna nam się zawsze przyda. Zabijemy go. Nie, nie będę taki chamem. Wracamy do domu, bo się boję już, co tam się dzieje. Aha, szkielet go chyba bije, czy co? Co tam się dzieje? Bo to coś tam białego jest. Co ty robisz? Ja pierdzielę. Ludzie, co wy tu robicie? To jest to, że często można trafić na jakieś małe bachory. Tam nie chciałem, żeby wchodzili, bo to jest mój kosz na śmieci. To jest bardzo ważne miejsce. No i już oczywiście coś musieli zniszczyć, wiadomo.
Ale nie, fajny widoczek jest. Ta wyspa mi się trochę podoba. Tak, gdyby była trochę większa, to by było bardzo ciekawie. Tu właśnie zamierzam zrobić wejście do kopalni. Dlatego tak ładnie ogrodziłem. No i co jeszcze? Ojeju. To tyle, nie? Oprowadziłem was. Przy okazji zademonstrowałem, jak działa Multiplayer for PE na iOS-a. No i to tyle. Jeśli chcecie odcinki z tej serii, niekoniecznie multiplayer, nie? Ale jeśli chcecie, to spoko. Chodzą za mną jak szczury za tym gościem grającym na flecie czy na tym. A ja mam miecz. He. No, jeśli macie iPhone, czy tam obojętnie iOS-a, coś co jest związane z iOS-em i macie tę aplikację, to możemy sobie razem pograć, jak chcecie. Dobra. I to by było na tyle. Żegnam się z wami, cześć i dziura. I dziura, dokładnie. Wyjdę, żeby mi tutaj nie przeszkadzali i papa. Pa.